Mało osób o tej maturze w ogóle wie, bo pamiętam, że w tamtym roku statystyki to było jakieś 1300 osób, które pisały tą maturę dwujęzyczną, do jakichś setek, 170 chyba tysięcy pisało maturę rozszerzoną zwykłą. I moim zdaniem warto ją napisać. Ja przygotowywałem się tylko i wyłącznie ze szkoły. Pomagała mi pani Monika Szczepek, którą serdecznie pozdrawiam. Nie brałem żadnych korepetycji, bo poziom nauczania u nas w szkole jest na tyle wysoki, że naprawdę można tą maturę dwujęzyczną zdać, nie posiłkując się żadnymi korepetycjami. A sam angielski, moim zdaniem, w tych czasach jest niezbędny, jest przydatny w każdej pracy, nawet w życiu, w takich większych miastach bardzo często zdarzają się sytuacje, że ktoś podejdzie, zapyta o coś po angielsku, no i fajnie by było mu odpowiedzieć, pomóc, a czasem nawet udaje się jakieś takie interakcje złapać z ludźmi z zagranicy, po prostu dowiedzieć się trochę o świecie, o nich i myślę, że to jest bardzo fajne. Tak samo jeśli chcielibyście szukać pracy za granicą na wakacje czy później, to angielski jest naprawdę bardzo potrzebny i im lepiej go znacie, tym większe są wasze szanse, że będziecie mieli fajną pracę, że będą wam więcej płacić, że łatwiej się będzie dogadać, więc to naprawdę jest potrzebne w życiu i myślę, że warto rozważyć taką klasę dwujęzyczną, bo nie dość, że sam język jest ważny, to łatwiej się będzie dostać na studia, jeśli napiszecie maturę dwujęzyczną, a także po prostu będziecie mieli tą świadomość, że potraficie dobrze angielski i po prostu będziecie mieli łatwiej.